Siemka, to eMKa, witam was na kolejnym odcinku z Albiona, ale dzisiaj tak naprawdę to jest tylko zaproszenie na live'a, który w tym momencie chyba już trwa. Nie wiem dokładnie, koło której zacznę, coś koło godziny 11, bo mniej więcej od takiej godziny będę miał dostęp jako ten średni pakiet kupiony 3 dni wcześniej. Tak, od piątku, mniej więcej od 11 tam UTC powinienem móc wejść na serwer i bawić się od początku, od totalnego zera, i to jest jeszcze lepsze niż ta seria Survivalu, którą tam na kanale kiedyś miałem, bo do tego będzie tak naprawdę dla wszystkich. Będą mogli korzystać z marketu, ale przecież na markecie prawie nic nie ma, bo wszystko trzeba samemu sobie zrobić, więc to jest jeszcze lepsze niż taki survival, który sobie wtedy wymyśliłem. Dobra, ale oprócz tego, żeby was jeszcze zachęcić na te live'y, no to tutaj już w zakładce dropy na Twitchu mamy rozpisane wszystkie ekskluzywne dropy, które tutaj będą w tych kampaniach. Dziennie, no trzeba 4 godziny posiedzieć na jakimś, no właśnie, streamie, tylko może dla was niektórych to być troszkę męczące, więc wiem, że masa będzie po prostu zostawiać na awku konta, ale nie wiem, co z tych skrzynek tak naprawdę leci. Te skrzynki będziemy sobie otwierać po prostu, jak nazbieram ich trochę, to zobaczymy, czy coś ciekawego z nich po prostu poleci. Znaczy, mam nadzieję, oczywiście, ale wiecie, jak to jest z tymi skrzynkami. Jeszcze tutaj ciekawej rzeczy z nich nie uświadczyłem. Ale zobaczcie, Epic Exclusive Chest to jest Epic Community Chest. To są inne skrzynki, z nich może nawet coś lepszego lecieć, także trzeba będzie zobaczyć. Jeśli komuś już coś wyleciało z tych skrzynek ciekawego, to napiszcie w komentarzach. To jest jedna rzecz. Druga to napiszcie, co sądzicie o tym serwerze. Napiszcie też, <laughs> jeśli będziecie chcieli w ogóle tyle rzeczy napisać, czy bierzecie udział w wczesnym dostępie, czy czekacie do tego 20, żeby mieć po prostu za darmo już dostęp. A ja w sumie kupiłem to dla kontentu, żeby móc postreamować. Samemu nie zdecydowałbym się na zakup za takie pieniądze, żeby 3 dni wcześniej mieć. To jest tak naprawdę tylko dlatego, żeby móc postreamować to przez weekend. I wziąłem nawet urlop. Tak, wziąłem urlop, żeby z wami sobie posiedzieć na streamie. Także mam nadzieję, że docenicie i wpadniecie gromadnie. No i co?
To tyle. Także śmiało wbijajcie, ja na was czekam na live i będziemy się rozwijać. Mam nadzieję, że pierwszego dnia się uda zdobyć jakiś siódemkowy sprzęt, może i ósemkowy, na to bym liczył, byłoby super. Ale czy, wiecie, może i bym odblokował, ale czy będę w stanie wykrafcić sobie chociażby takie rzeczy ósemkowe pierwszego dnia? Tu może być duży problem. To jest pierwsza rzecz, a druga, kupić? Nie wiadomo, czy już będą ósemkowe rzeczy trzeciego dnia. Może jakiś spocuch zrobić, ale jakieś horrendalne pieniądze. No nie wiadomo. I się cały czas zastanawiam, włócznia czy berdysz? Chyba jednak ten berdysz, bo jest bardziej uniwersalny. Chyba tak się na tym skończy. No nic. Już was nie zanudzam. Powiem jeszcze, że chyba w skurowanie będę szedł mocno. Crafting, gathering, PvE na początku, a potem będziemy próbować PvP. Jest ping tam dość spory, ale no zobaczymy. Może się uda, może się uda. I oczywiście, czy chcecie, żeby codziennie pojawiał się raport z tego, co tam się udało na tej becie, z live'ów, jakieś wycinki i tak dalej. Czy was to kręci? Też możecie napisać w komentarzach. No, możecie wszystko napisać w komentarzach. Dzisiaj za dużo pytań zadałem. Dobra, link poniżej, wpadajcie. Trzymajcie się.